Witajcie w kolejnym odcinku i w tym odcinku otwieram karty Pokemon. Ponownie. Dobra, to otwieram to i zaraz do was wracam. Dobra, no to mamy tutaj Varuma, sześćdziesiąt mocy, całkiem dobry. Poison Gas. I otwieramy pierwszą paczkę. Hmm, Nakli. Dobra karta całkiem. Fueco. Dobra, fajny bardzo Fueco jest tutaj. What? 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 Wattrel? Eee, Tin Cat. Tinkating. Tinkating. Uuu, Spidops. Całkiem fajne. I to dobrze, że Stage one. Dobra, fajne. R- Rare. Dobra bardzo karta i Stage one też. Szkoda, że nie mam kart stage'a pierwszego. Uuu, kolejne fajne. A nie, chwilę, mam. Flo, Floragato. Bardzo fajna, bardzo karta kolejna. I Quick, Quixwell. I to świecący Quixwell. Tutaj kolejna świecąca karta. Fajne, fajne. Tutaj mamy Glamitus Wasteland. Jest to miejsce jakieś. Hmm, fajne. Dobra, dobra. Gyarados! sto osiemdziesiąt świecący Gyarados. I Basic Energy. Dobra, przyda się Basic Energy. Dobra. I otwieramy drugą paczkę. Shroodle. Dobra karta. Glimet. Też fajne. Yy, Bramblin. Fajne bardzo. Shinx. Trochę słabe. Może coś robi te Big Roar. Mauszrod. Ładnie wyglądająca karta. Tinkatuf. Nie, to nie świecące. To jest Pawmo. Uuu, Slowpoke świecący. Pupitar świecący. Glimmora świecąca. I Basic Energy.
No, no otwieraj się. Trudno się otwiera te karty czasami. O, jest. Quaxly. To dobrze, że mamy Quaxly'ego, będzie dobrze. Tinkatink, drugi. Pincurchin. Ma... Makuhita. Uuu, Raichu. Gothitelle. Bardzo dobra karta. Arctibax. Uuu, świecący Katoldi. Crasha Supporter i to świecąca karta. Trener. Basic Energy Fire i Abomasnow świecący. Dobra, i to na tyle z tego odcinka. Dziękuję bardzo za oglądanie. Adios!